Cześć, to już jutro. Internet jest jednym z największych, jeżeli nie największym wynalazkiem ludzkości, ale dostęp do niego ma dopiero 40% populacji. Kto dostarczy go reszcie? Możecie być zaskoczeni, ale 90% całego transferu internetowego cały czas jest przesyłana za pomocą kabli leżących na dnie oceanów i mórz. Jak się domyślacie, takie rozwiązanie ma wiele wad, zarówno dla środowiska, jak i dla jakości transferu. No i czasami rekiny przegryzają kable. Jakby tego było mało, badania statystyczne pokazują, że jeszcze 4 miliardy ludzi nie mają w ogóle dostępu do internetu. Może się to wydawać strasznie dużo, ale musimy pamiętać, że na świecie żyje już prawie 7,5 miliarda ludzi. I teraz tak. Wiadomo, jak duży wpływ na ludzi ma internet. Jak z jednej strony poprawia standard życia i pracy, ale z drugiej uzależnia i ułatwia konsumpcję. Pomyślcie też, jak duża panika i paraliż wybuchłaby, gdyby internet odcięto. Także widzicie, że gra jest warta świeczki. Mamy potencjalne 4 miliardy klientów, które tylko czekają, aż damy im możliwość kliknięcia w nasze reklamy. Podłączenie całego świata do sieci stało się polem rywalizacji dwóch gigantów, Facebooka i Google'a. Każda firma ma swój oryginalny pomysł, jak podłączyć cały świat do sieci. Facebook chce opleść planetę siatką dronów. Będą napędzane energią słoneczną i mają mieć rozpiętość skrzydeł ponad 40 metrów. To taka sama, jaką ma Boeing 737, ale drony ważą tylko tyle, co mały samochód. Mają latać na wysokości około 25 km, czyli dużo, dużo wyżej niż samoloty pasażerskie. Taki dron spędzi w powietrzu 3 miesiące, następnie gładko wyląduje na ziemi, zostanie odnowiony i najprawdopodobniej wróci w przestworza. Plan Google wydaje się jeszcze bardziej nieprawdopodobny. Chcą oni połączyć świat za pomocą siatki balonów latających między 18 a 27 km nad ziemią, które stworzą pierścień i będą działać podobnie jak drony Facebooka. Balony spędzą w powietrzu ponad 100 dni. Google steruje nimi, delikatnie je podnosząc i opuszczając i używając wiatrów w tamtej części atmosfery. Wielu ludzi kibicuje obu firmom, ponieważ benefity z faktu posiadania internetu są znane i naprawdę mogą usprawnić życie wielu ludzi. Są jednak i tacy, którzy uważają, że firmy robią to tylko dlatego, żeby zyskać nowych użytkowników i od początku przyzwyczajać ich do używania swoich produktów. Bo jak się domyślacie, stroną startową internetu z balonów będzie Google, a tych z dronów Facebook. Sytuacja jest bardzo podobna do tej, gdy Microsoft umieszczał Internet Explorer jako swoją domyślną przeglądarkę w systemie Windows i stał się momentalnie monopolistą.
Microsoft zapłacił wtedy gigantyczne kary, ale w tym wypadku jest to mało prawdopodobne. Podsumowując, plusy płynące z faktu posiadania internetu uważam za znacznie większe niż ewentualne wątpliwości moralne, czy Google i Facebook powinni w tym pakiecie umieszczać swoje produkty. Jeżeli nie zrobią tego oni, zrobią to najprawdopodobniej firmy telekomunikacyjne i wtedy już takie subtelne lokowanie raczej nie wchodzi w grę. Także jak wiele milionów mieszkańców Azji i Afryki czekamy na dalszy rozwój tego wyścigu. A czy Cristiano Ronaldo przejdzie Pazdana? To już jutro. Do zobaczenia. Hej, tu Masny, koniecznie sprawdźcie poprzednie odcinki i subskrybujcie kanał po więcej. Cześć!